Któż jak Bóg? osiemset plus. Tyle osób w osiemnastym roku rządów króla Nabuchodonozora zostało uprowadzonych do Babilonii. Dokładnie osiemset trzydzieści dwie osoby. Jeremiasz w pięćdziesiątym drugim rozdziale podaje dokładną liczbę tych, którzy zostali porwani i uprowadzeni do kraju wroga. Przez wiele lat Jeremiasz ostrzegał Izraelitów, że jeżeli się nie nawrócą, to zginą od miecza, a ci, którzy przeżyją, trafią do niewoli. Niestety nie nawrócili się. Przyszła wojna, zniszczenie Jerozolimy. Czasami człowiek potrafi zbagatelizować ostrzeżenie Boże, potrafi zamknąć swoje ucho i serce i słuchać jedynie siebie. Ostatecznie jednak Bóg nie pozostawia ludzi bez opieki i także najdłuższa niewola kiedyś się kończy. Wtedy też prorocy dokładnie policzą osoby, które będą wracały do Ziemi Świętej. Będzie ich więcej niż osiemset, będą ich tysiące, dziesiątki tysięcy. To właśnie oni rozpoczną życie nowego Izraela, Izraela doświadczonego przez cierpienie, Izraela doświadczonego czasem niewoli. Nie zapominajmy o tym, że Jezus w Ewangelii dokładnie liczył włosy na naszej głowie i chociaż czasami trudno je zliczyć, to jednak Bóg obiecuje, że wszystkie są policzone. Daje nam tym samym dowód, że bardzo dobrze umie liczyć i w pewnym sensie liczy także na nas. Liczby w Biblii mają wielkie znaczenie i czasami mogłoby się wydawać, że są utrudnieniem w, czytanie, w czytaniu świętego tekstu. osiemset plus, czyli osiemset trzydzieści dwie osoby, uprowadzone w osiemnastym roku rządów Nabuchodonozora, to przecież nie tylko zwykła statystyka, to konkretni ludzie, całe rodziny, moglibyśmy powiedzieć domy, które zostały przesiedlone na wrogi teren. Warto szukać znaczenia liczb, także w Biblii. Co jakiś czas pojawiają się tam schematy, które ułatwiają nam interpretację. Zresztą sam Bóg, mówi się o tym na wschodzie, lubi trójkę, bo przecież są trzy osoby boskie. Przez wieki artyści i Kościół trójkę też sobie umiłował i przedstawiał jako liczbę doskonałą. osiemset plus, osiemset trzydzieści dwie osoby.
A ile jest osób wierzących na świecie? Być może miliony, miliardy, a może jest ich znacznie mniej, bo przecież deklaracja nie zawsze oznacza wewnętrzną postawę i nie zawsze za słowami idą czyny. Warto sobie dzisiaj o tym pomyśleć, kiedy czytamy pięćdziesiąty drugi rozdział Księgi proroka Jeremiasza, gdzie osiemset trzydzieści dwie osoby w osiemnastym roku rządów Nabuchodonozora zostało przesiedlone na obcy teren. To oni będą początkiem nowej historii, nowego życia, tego wszystkiego, co Bóg potrafi wyprowadzić z ludzkiego grzechu. I chociaż mogłoby się wydawać, że w niewoli czeka ich samo zło, to jednak właśnie tam, w niewoli, przychodzi tęsknota, przychodzi nawrócenie i ostatecznie przychodzi do nich wyzwolenie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg?